Kolejna część, kolejny moduł, tym razem poświęcony produktom Vero. Ze mną Rafał Arabasz, Key Account Manager.
Cześć Łukaszu, witam Cię serdecznie.
Cześć Rafał. Zostawiam, oddaję Ci głos, opowiadaj o tych produktach troszkę więcej.
Dziękuję ślicznie, dziękuję za wprowadzenie, Łukasz. Chciałbym Państwu opowiedzieć troszkę o serii produktów Vero. Co prawda koledzy tutaj wcześniej w poszczególnych slotach pokazywali niektóre z tych produktów Vero, ale ja chciałbym opowiedzieć Państwu o całej serii Vero, na czym to polega, co to jest i przybliżyć Państwu tą nazwę i ten nasz projekt. A więc jeżeli chodzi o serię produktów Vero, jest to projekt, który skupia się na tym, iż dążymy do użycia materiałów do produkcji naszej serii Vero, do użycia produktów pochodzących z recyklingu. Dążymy do tego, żeby ta ilość tych materiałów z recyklingu była jak największa. Jeżeli chodzi o hasło przewodnie naszej linii Vero, jest to redukcja plastiku. Jest to redukcja plastiku polegająca na zamkniętym obiegu produkcji oraz systemowym użyciu materiałów, które są wykorzystywane do produkcji całej naszej serii Vero. Trzeba tutaj też wspomnieć, że cała seria produktów Vero jest tak samo testowana, tak samo sprawdzana jak pozostałe nasze linie produktowe. Tutaj, żeby jak najbardziej być eko, wprowadziliśmy redukcję opakowań, które są wykorzystywane podczas całego procesu produkcji i pakowania naszych produktów o 63%. Wprowadziliśmy również specjalny system zarządzania odpadami. Jeżeli chodzi o nasze produkty Vero, to tak naprawdę mamy przedstawiciela w każdej kategorii. Mamy laptopy Vero, mamy bardzo szeroką gamę monitorów Vero, bardzo szeroką gamę akcesoriów komputerowych, ale mamy również komputery stacjonarne i all-in-one.
Jeżeli chodzi o laptopy, to mamy przedstawiciela Vero w serii biznesowej. Jest to model TravelMate Vero. Mamy też przedstawiciela w serii Chromebooków, Chromebook Vero, ale jakby najwięcej produktów mamy w serii Aspire Vero. Widzą Państwo tutaj na slajdzie modele Aspire Vero na platformach Intela z procesorem i5 i 7 11 generacji, z podświetlaną klawiaturą, pamięcią 8 GB, dyskiem 512, ekran 15,6 cala, Full HD w technologii IPS-owej. Jeżeli mówimy o laptopach z serii Vero, to musimy tutaj powiedzieć o specjalnej aplikacji, która jest zainstalowana w tych laptopach. Jest to aplikacja do inteligentnego zarządzania energią, tak zwana Vero Sense. Aplikacja ta pozwala przejąć kontrolę nad zużyciem prądu. W aplikacji tej mamy cztery tryby, które mogą Państwo włączyć. Jest to tryb Eco Plus, czyli ekstremalny tryb oszczędzania energii poprzez wyłączenie najważniejszych funkcji laptopa. Mamy tryb Eco zmniejszający wydajność systemu w celu lepszego wykorzystywania energii i wydłużenia czasu pracy na baterii. Mamy tryb równowagi, który automatycznie równoważy oszczędność energii i wydajność. No i tryb wydajności, czyli zoptymalizowany pod kątem najlepszej wydajności sprzętu. Jeżeli chodzi o materiały użyte do produkcji laptopów, to 30% tych materiałów, tego plastiku potrzebnego do produkcji klapy dolnej oraz klapy górnej i dolnej oraz ramki wokół ekranu pochodzi z plastiku PCR, czyli plastiku pochodzącego z odzysku. W przypadku klawiatury ten udział procentowy plastiku PCR wynosi 50%. Musimy się też tutaj pochwalić, bo nasz Acer Aspire Vero został zwycięzcą w kategorii Inicjatywa Ekologiczna w plebiscycie Tech Awards w 2021 roku. Tak jak wspomniałem na samym początku, jeżeli chodzi o produkty Vero, to mamy również je w innych w innych kategoriach. Mamy, tak jak Państwo widzą na slajdzie, ekologiczne myszki bezprzewodowe Vero, gdzie materiały do ich produkcji pochodzą z odzysku. Mamy ekologiczne etui, mamy ekologiczne podkładki pod mysz wykonane z butelek z recyklingu i mamy również bardzo szeroką gamę, o której wspominał wcześniej kolega, monitorów. Jeżeli chodzi o monitory, to mamy ich kilkanaście modeli, do użycia których wykorzystaliśmy 85%, nawet 85% plastiku pochodzącego z recyklingu. Trzeba też tutaj wspomnieć, że jakby wszystkie opakowania, które wykorzystujemy do produkcji naszych laptopów z serii Vero, są wykonane w 100% z makulatury pochodzącej z recyklingu. Tak jak Państwo widzą na obrazku, część z tych elementów opakowania jest wykorzystana jako podstawki do prezentacji poszczególnych produktów. To w zasadzie pokrótce o całej naszej serii Vero. Oczywiście większość z tych produktów jest dostępna u naszych dystrybutorów. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą Vero u naszych dystrybutorów. No i zachęcamy Państwa do zakupu tych produktów, do tego, żeby razem z nami iść w stronę ekologii. Dziękuję Państwu.
Rafał, nie uciekaj jeszcze, ale nie będę Cię już pytał o Vero, nie martw się. Słuchaj, fajne urządzenia, naprawdę rewelacyjnie wykonane i świetnie wyglądające, w świetnym designie. Rafał, dziękuję Ci bardzo za Twoją część.
Acer is committed to creating a green revolution within the technology industry and ensuring that the products we offer not only empower your business, but are environmentally responsible as well. We design with the end in mind, taking the full product life cycle into account. This means that every step of the way, we are incorporating recycled materials such as post-consumer recycled plastic, information technology equipment-derived plastics from recycled devices, and ocean-bound plastic. We reduce the amount of potentially harmful materials on the surface of our devices by avoiding painting, printing, and plastic stickers, while also choosing low volatile organic compounds treatments when necessary. Not only are our devices sustainable, but they also go through and pass rigorous durability tests, all while being easily upgraded and repaired for an extended product lifespan. Other aspects we're improving is with a specially developed software to optimize energy savings.
as well as redesigning our packaging to minimize plastics and increase the amount of recycled materials. Adopting these recycled materials into our designs reduces the amount of harmful waste, pollution, and chemical substances generated during production compared to when creating and using virgin plastics. We also aim to reduce carbon emissions generated during delivery by reducing the total volume and weight of our packaging. This increases efficiency per shipment, while shipping via rail minimizes fuel consumption during transport. Further, our Green PC business solutions pass a variety of high-standard environmental certifications, including Energy Star, EP, and TCO. With Acer Green PC products, improve your ESG performance and help make a difference in protecting the earth.